Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku i witam Was na moim kanale. Słyszycie mój głos? E, tak, jestem trochę chora. E, nie jest to zwykłe przeziębienie, jest to ten wirus, który niestety nas też już dopadł. E, ja i moi synkowie już mamy, jesteśmy pozytywni. Jeszcze mój mąż czeka, aż będzie zarażony. E, nie przechodzę to jakoś ciężko, dlatego że to jest ten nowy wariant Omikron. Nie, on, on, on nie jest taki, um, jak to się mówi, silny. Wczoraj było mi troszeczkę gorzej, ale to nie to, że jakaś chora byłam. Leżałam większość dnia w łóżku, ale wiecie, przeszło szybko. Najbardziej co mnie bolało, to mnie w sumie bolała moja noga od krzyża. I to tam tak mi promieniowało mocno na nogę, także z tym nie mogłam wytrzymać. Tak wzięłam sobie dwie tabletki na takie uspokojenie, ale dzisiaj już mam się dużo lepiej. Od czasu do czasu występują te poty, takie tam. Dlatego mam taki głos dzisiaj, nie śmiejcie się. No, dzisiaj tak trochę bardziej na głos padło, wczoraj <laughs> było bardziej bóle takie całego ciała i szczęki i trochę głowa bolała, tak na zmianę, ale dzisiaj już jest dużo lepiej. Uff, także, <coughs> przepraszam. Będziemy robili dekorację dzisiaj, bo nawet nie powiedziałam, z żonkili. Kupiłam już je wcześniej i stały na dworzu, żeby mi nie, ro, nie rozkwitnęły. Jedne mi rozkwitnęły yy, i musiałam kupić drugi be, yy, bukiet. Yy, więc tak. Mam tutaj takich patyków, nazbierałam, jak byłam z, jak zawiozłam mojego Oliwerka na futbol kiedyś. Nawet wam wideo robiłam, tylko ja nigdy tego nie wsadziłam jako wideo tego kawałku. Ym, nie wiem, może teraz zrobię, no nie wiem. To są właśnie te gałązki, które nazbierałam z takim mchem zielonym. Fajnie mi się wydaje, że to jest taki fajny efekt i yy, zaczynamy. Są proste i krzywe, proca, normalnie proca, zobaczcie. I sobie pomyślałam, że wykorzystam szybko y, te kwiatki, zanim rozkwitną znowu, no bo szkoda. Także będę je układała teraz i Wam pokażę, co robię. Mo- mój plan to jest, żeby tak powkładać je znowu w różny sposób. Nie wiem, czy mi się to oczywiście uda, ale jest taki plan. Tu sobie podtrzymuję, bo chciałabym, żeby ten mi stał trochę tak... Okej. Tak jak ja chcę. Niby przypadkowo, ale z drugiej strony możemy mieć taki mały plan, w jaki sposób to ma się...
Także pioruństwo dopadło też nas. Oczywiście już wiedziałam, że będziemy też zarażeni, bo tyle, co jest zarażonych u nas, to, to już tak jakby nie ma gdzie uciekać, nie ma gdzie się kryć, nie ma co jak uważać, bo zbyt dużo ludzi po prostu już było zarażonych. A teraz jak już znieśli nam maseczki, że nie trzeba nosić, to tym bardziej, dlatego że no, dużo ludzi było zarażonych <coughs> i, i nie przechodzili tej choroby jakoś y, silnie, jakoś y, to nie jest ten wariant co pierwszy, który był taki groźny, którego każdy się bał i y, także w sumie, żeby już też to mieć, że tak powiem, brzydko z głowy <laughs> i dalej, żeby zacząć żyć. Oczywiście trzeba zawsze uważać, bo są ludzie, którzy no, są bardziej narażeni niż inni, ale ja się czuję jeszcze za osobę taką, która no, nie powinno być jakichś silniejszych problemów, także no, żeby już mieć z głowy. <coughs> Przepraszam, ja tak już podkaszluję sobie już <laughs> cały dzień. Uf, widzicie, rozwala się, rozwala się. Mąż pojechał, mąż tylko nie jest zarażony i pojechał teraz właśnie do McDonalda, bo chłopcy chcieliby z McDonalda y, jakieś jedzenie. Bo mi się tak prawdę mówiąc to nie chce dzisiaj robić. Tak jak o, mój piekarnik daje mi cynk, że mam... Bo ja rogaliki robię, rogaliki, ale normalnie z ciasta domowej roboty i z dżemem, takie normalne. Zachciało mi się, bo nie wiem, przepam te zonkile, które kupiłam i chcę je powkładać w różne miejsca. A tu mam te pierwsze, co kupiłam, które mi się już rozwinęły. Chcę sobie powkładać w takie miejsca, w które już mam, które są już rozwinięte.
I chcę też powkładać te, które są jeszcze nierozwinięte. Powiem Wam, że mi się w gardło gorąco robi. I tak trochę szybko już muszę kończyć. Chodzi o to, żeby powkładać je tak przypadkowo, no a zarazem, żeby nadal ten system był, no bo ten jest jakiś mały, ten żonkilos. Żeby to miało ręce i nogi, jak ja to mówię. <laughs> Mm, tutaj takie szparki są, także trzeba je tak powtykać, żeby pasowało. Ale myślałam, że to pioruństwo normalnie nas ominie, a tu widzicie, dopadło. Ale z drugiej strony to tak już chciałam, żeby już, skoro nie jest ta... O, te, te mi się... Skoro nie jest taka poważna ta choroba w tej chwili, ten, ten drugi wariant, to aby mieć to i już mieć z głowy, bo czy wakacje, czy my teraz będziemy mieli ferie zimowe, to wtedy trzeba być takim trochę w domu siedzieć i wiecie, ograniczonym. To nie to, że my będziemy gdzieś wyjeżdżać, nie wiadomo jakie duże mamy plany, bo nie mamy żadnych, no ale tak po prostu, czy do kina, czy takie, wiecie, wypady. Okej, to jest ta dekoracja. Oczywiście ją Wam pokażę jeszcze bardziej z bliska. To chyba przełożę tutaj. Okej, już Wam pokazuję z bliska. Tu jeszcze szybko przyniosłam. Pamiętacie to? To teraz jest takie, nadal ma taki ten mech hiszpański, podobno to się nazywa. Już nie jest zielone, ale nadal takie miękkie i zmieniło kolor. I tak sobie pomyślałam, że to fajnie by wyglądało. Takie ala jakby sianko. Za sianko niech to robi. No to nie jest sianko, no ale wiecie, tak... Ym, no sianko to na Boże Narodzenie, ale wiecie, na ten, no na święta wielkanocne też można takie sobie zafundować tutaj. I tak leży to na dworzu i, i się za to nikt nie bierze, także wykorzystam do tego. Ok. Przetrę tutaj szybko ścierką, żeby wyglądało bardziej elegancko. I jeszcze podleję wodą.
Oczywiście to są prawdziwe kwiatki, dlatego wody. Ja będę tak dawała wody, żeby tylko te nóżki im się zamoczyły i wtedy będę dolewała, no bo nie, nie można tego wyjąć przecież tej dekoracji, także będzie w ten sposób. Jak to ja mówię, decoration zrobiona. Ten kwiatek może już widzę nie jest za silnie świeży, ale mówię Wam, że miałam je wcześniej kupione i mi, <coughs> i mi rozkwitły, no i, i tu woda jest. Jak Wam się podoba, to proszę zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co mam robić. Tylko oczywiście muszę wydobrzeć jeszcze z cztery dni albo trzy jeszcze posiedzę w domu i wtedy już mogę wypad zrobić na dwór. I może, nie wiem, <coughs> jakieś zaczniemy pomału <coughs> dekoracje wiosenne. No, to żon-, żonkilose, żonkiloski i te, i te takie właśnie patyki z takim mechem. Wow, ale mech. Jak się zoomuje, to jak fajnie widać. I to takie odłamki, takie wszystko leżało. Widzicie, niektóre są o tak jak tutaj połamane. No ale tak też fajnie wygląda. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu, który odbędzie się nie wiem kiedy, bo mam się tak jak mam w tej chwili. No i nie. Na tyle dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa.